Operator kamery Moonlight w jednym z wywiadów powiedział, że jego zamierzeniem było, aby widz poczuł podobne emocje co bohaterowie, aby atmosfera i klimat filmu kształtowały nasze doznania. Czy mu się to udało, czy nie, to już każdy z was musi sobie sam odpowiedzieć. Ja za to mogę wskazać liczne zabiegi techniczne, które miały temu służyć. Zobaczmy, w jaki sposób Moonlight wpływa na widza.
I'm good.
No, I seen good.
Historię w Moonlight zarówno operatorsko, jak i fabularnie możemy podzielić na trzy rozdziały. Nim jednak do tego przejdziemy, spójrzmy, jak ogólnie przedstawiany jest świat filmu. Twórcy przez bardzo długi czas zastanawiali się, w jaki sposób oddać klimat panujący w Miami. Gorące powietrze, specyficzną atmosferę, a do tego, aby te wszystkie decyzje współgrały z nastrojem tworzonym przez historię. Po licznych eksperymentach zdecydowali się na charakterystyczne połączenie niebieskich barw z mocną zielenią. Niebieski kolor tworzyli dwoma sposobami. Pierwszy to rekwizyty. Gdy spojrzycie na film szukając niebieskich rzeczy, to bez problemu zauważycie, że dominują w kadrach. Niebieski jest praktycznie wszystko. Samochody, plecaki, ciuchy, a nawet kosze na śmieci. Drugi sposób budowania takiej kolorystyki to grading. Zarówno w cieniach, jak i w jasnych obszarach kadrów kolorysta dodawał niebieski. Spójrzcie, tam gdzie mamy mocne światło, które powinno być białe, tak naprawdę posiada intensywną domieszkę niebieskiego. Te barwy spowijają świat, opłukują naszych bohaterów niczym tytułowe światło księżyca. Druga barwa, czyli zielona. Spójrzcie na tło. Co widzicie? Drzewa i palmy. Ta rozmowa mogła zostać skadrowana na dziesiątki różnych sposobów, ale twórcy tak postawili kamerę, aby tło stanowiła rozmyta, zielona, poruszająca się masa. Zawsze starano się dobierać lokacje i ustawiać kamerę tak, aby w kadrze występowała zieleń pochodząca w dużej mierze od palm. Przez cały film zadbano również o odpowiedni sposób świecenia. Operator przyznał w jednym z wywiadów, że starał się wiele ujęć zrealizować tylko jednym źródłem światła, aby stworzyć mocny, kontrastowy obrazek bez wypełnienia. Wszystko po to, aby zaakcentować liczne, często skrajne emocje targające bohaterami.
No, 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 you gonna listen.
To who, Ma? Huh? To you?
Okej, przyjrzyjmy się teraz, jakich technik użyto, aby pomóc nam poczuć to, co bohaterowie. Po pierwsze, ruch kamery. W pierwszej części filmu, gdy bohater jest młody, ruch kamery jest zdecydowanie szybszy, bardziej dynamiczny. Prezentuje z jednej strony energię młodych osób, ale z drugiej strony akcentuje mocne emocje targające Chironem. W ostatniej części filmu ruch kamery jest spokojny, bardziej płynący. Związane jest to z tym, że bohater twardo stąpa po ziemi, podporządkował sobie świat, teraz on jest królem. Zresztą ruch kamery w dużej mierze definiuje emocje każdej sceny. Popatrzcie. Sytuacje, w których młody bohater jest atakowany, nękany, zdominowane są kamerą mocną, agresywnie prowadzoną z ręki. Za każdym razem, gdy jest osaczany przez kolegów, kamera wykonuje obroty wokół własnej osi. Widzicie? Potęguje to wrażenie przytłoczenia, osaczenia, niczym zwierzyna zamknięta w klatce. Lub zwierzę polujące na swoją ofiarę, tak jak w tej świetnej scenie. Ta postać szuka swego łupu, szuka krwi. Praca kamery to potęguje. Ciągły obrót, ciągłe śledzenie przypomina tygrysa krążącego po swojej klatce.
Popatrzcie teraz dla odmiany na tę scenę przy stole. Chiron jest bezpieczny, jest w miejscu spokoju, wśród osób, które starają się go zrozumieć. Widzicie, jak kamera powoli płynie? Szwenki są delikatne, nieśpieszne, wolne. Emocje całej sceny są identyczne. To chwila odpoczynku. Spójrzcie, co się dzieje w następnej scenie. Jesteśmy przy mieszkaniu Chirona. Nadchodzi jego matka. Widzicie, co się dzieje? Kamera pracuje zdecydowanie bardziej nerwowo, nie ma już spokoju, delikatności. Jest napięcie takie samo, jakie odczuwa nasz bohater.
And who is you?
Nobody.
To, w jaki sposób ustawiana jest kamera, jak kadrowane są ujęcia, również ma bardzo duże znaczenie. Zwróćcie uwagę, że w scenach z młodym bohaterem bardzo często postaci kadrowane są od dołu. Operator chciał, abyśmy jak najlepiej poczuli się jak bohater, pamiętacie? Dlatego taki sposób kadrowania. Z jednej strony osiągamy w ten sposób perspektywę dziecka, a z drugiej strony akcentuje to zagubienie postaci, przytłoczenie rzeczywistością. W całym filmie są tylko dwie sytuacje, w których nasz bohater jest pokazywany z innej perspektywy. Ta scena, w czasie której zwierza się koledze, oraz ta scena, w której jeden, jedyny raz Chiron przedstawiany jest jako postać dominująca. Twórcy w ten sposób akcentują jego przemianę z osoby przestraszonej całym światem staje się silnym bohaterem. Jest jeszcze jeden operatorski sposób, który pozwala nam spojrzeć na świat oczami bohaterów. Technika ta jest stosowana tylko w bardzo mocnych fabularnie momentach. Zobaczcie, co się zaraz stanie z kamerą.
Why?
Well, I'm your mama, ain't I?
Widzicie? Stajemy na miejscu postaci. Aktorzy patrzą bezpośrednio w kamerę, na bliskich planach. Tworzy to mocne powiązanie z tymi postaciami, pozwala nam dosłownie spojrzeć im w oczy, poczuć ich bliżej, niejako wejść w daną scenę.
Damn, man, why you ain't say nothing?
Spójrzcie teraz na te dwie sceny. Pierwsza z nich to żółto-zielone, nieprzyjemne barwy, migające światło, mrok. To moment ważnej przemiany, jaka następuje w naszym bohaterze. Druga, bliźniacza scena przedstawia naszą postać już po przemianie. Chłodne, niebieskie barwy akcentują spokój, opanowanie, brak tutaj migoczącego, niepewnego światła. Praktycznie takimi samymi ujęciami twórcy pokazują ważne zmiany w naszej postaci, za pomocą kolorów i oświetlenia. W wielu przypadkach Chiron jest kadrowany w taki sposób, aby wzmocnić jego samotność. Na środku, z dużą ilością pustki po bokach kadru, przytłoczony przez cały świat. Zwróćcie uwagę, że nawet w scenie z dużą ilością osób czujemy jego osamotnienie. Dlaczego? Jako jedyna postać idzie do tyłu, jest na samym środku kadru, a dodatkowo kamera wykonuje odjazd. Zostawia naszego bohatera, porzuca go, oddalamy się od niego. Moonlight to film, który stara się ukazać rzeczywistość widzianą oczami bohaterów. Próbuje wkroczyć z kamerą do ich świata, pozwolić nam na swój sposób go poczuć.
Give me your head.
Pięknie pokazuje to scena, którą teraz widzicie w tle.
Hey, let your head rest in my hand.
Jesteśmy razem z postaciami, widzimy tak jak one, walczymy z prądem tak jak one, czujemy to co one.
Relax. I got you, I promise. I'm not gonna let you go.
To film, który pokazuje, że samym ruchem kamery, kadrowaniem, kompozycją można przekazać ogromne ilości emocji.
Hey, man, I got you. There you go. 10 seconds. And that right there, you in the middle of the world, man. That's good.
You like that?